Siemanok, mamy tutaj erevo dwa zero. Gruby śnieg, śniegu jest, no po kostki jest, zobaczymy. Stokowe opony, natomiast jest podniesiony maksymalnie zawias. Zobaczymy, czy da radę sobie na stokowych oponach. sto procent trzy S K bateria. Zaczynamy. No i to by było tyle. Nie ma, nie ma przyczepności. Opony łopatkowe jakby były, tutaj by dużo zmieniło. Dobra, idziemy na ulicę. Dobra, jedziemy na ulicę, zobaczymy tutaj, jak sobie radzi.
Panie, kurwa, ten gimbal też nie nadąży.
Nie dąży. Wejdź. Poszło coś? Tutaj jak
A weź jeszcze, jak będziesz tu wchodził, może nie tak za szybko, to ja spróbuję jeszcze go obrócić, złapać go z tej pozycji.
No. Dobra. Dobra.
Dobra, ty drifter, a zrobimy tak, ja bym postawił go na środku drogi, a ty przed tym omiń po prostu.
No. Dobra, dobra.
Na milimetry dosłownie.
Francu- francuska precyzja. To czekaj, w drugą stronę nagrywa się.
Tak.
Dobra.
Też nie za blisko, żeby ci telefonu nie rozpierdziło i gimbala, nie? A ten, czekaj.
Dzięki za uwagę. Kończymy na dzisiaj. Chodź. Dobra, ja go sobie, uważaj, ja go sobie podnoszę. Dobra. Daj tu zbliżenie na model. Otwieramy, zobaczymy, co jest w środku. Modele Traxxas podobno są mega wytrzymałe. Okej, wszystko jest okej. Mamy tutaj czerwoną diodę, która sygnalizuje, że jest bateria lekko rozładowana. Natomiast wszystko działa w jak najlepszym porządku. sto procent mocy, przyczepność, adrenalina, sport. Wszystko to, co potrzebujemy do dobrej zabawy. Dzięki wielkie.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are.
Dobra, model jest po zabawie. Spłuczemy go. Szybki serwis. No i dobra, opłukany. Takiego środku używam. Psikamy w łożyska przy kołach, na głupki yy, przy zwrotnicach. I to jest wszystko. Osuszyć go dobrze, żeby śrubki nie pordzewiały. I to jest wszystko. Dzięki.